No to lecimy. Streak 750 i tutaj nam na tym blistrze pokazano, co jest co. Wskaźnik pozostałego czasu świecenia. Mówię Wam z góry, ten wskaźnik jest dosyć oszukujący. Czytelny wskaźnik naładowania baterii. Czy to nie jest jedno i to samo? Uchwyt 2 w jednym, fajna sprawa. Podkładka, pasek mocujący, fajna sprawa. Zaglądamy do środka. To jest podkładka. To jest pasek mocujący, wygląda na solidny. To jest uchwyt. No i nasz bohater. A jeśli chodzi o to, co znajduje się pod głównymi elementami naszego zestawu, no to mamy tutaj jeszcze dwie podkładki na grubszą i cieńszą kierownicę, kabel USB. Mamy dwa, a tak, są tutaj dwa klucze imbusowe. Mamy dodatkowy adapter o tutaj pod uchwyt i mamy instrukcję po polsku obsługi i tu jeszcze jest śrubka, to będzie do tego adaptera. Tak o. Instrukcja jest w języku polskim i wyjaśnia w zasadzie wszystko, czego nam potrzeba. Co Wam się spodoba w tym zestawie? Spodoba Wam się to, że jest to zestaw tak kompletny, jak tylko może być. To znaczy, oprócz lampki mamy w tejże lampce funkcję powerbanka, czyli mamy lampkę, mamy powerbank. To jeszcze nie koniec, zaraz Wam coś pokażę fajnego. Mamy bardzo uniwersalne mocowanie na gumkę. Mamy mocowanie na kierownicę. To mocowanie na kierownicę jest jednocześnie uchwytem na licznik i uchwytem na GoPro, czyli możecie w ogóle z tego mocowania korzystać tylko do licznika i GoPro, a jeszcze osobno mieć latarkę. A możecie też mieć tutaj licznik, a tutaj waszą lampkę. No i oczywiście mamy wszystko, co potrzebne do zamocowania i różne podkładki. Trzecia funkcja lampki, oprócz lampki powerbanka, to że można sobie dokupić taki switch i sterować sobie tą lampką ze switcha. Naprawdę kompletny zestaw. Zaczynam od uchwytu uniwersalnego, gruba guma. Tak to działa, czyli to ona się składa z dwóch części. Ta część jest dołączalna. Jeżeli chcę jej użyć, używam śrubki, którą wkręcam w samą latarkę, w samą lampkę i dokręcam to za pomocą imbusa tego większego. Tak to wygląda. Zakładamy na rower. Zaleta tego rozwiązania jest taka, że dostosowuje się do każdej kierownicy praktycznie, niezależnie od kształtu.
Założymy jeszcze na inną kierownicę. Jak to się będzie miało do bardzo nietypowej kierownicy Aero Vision Metron. Zobaczcie, teraz sobie tak zakładam. Ona jest bardzo szeroka tutaj, ale spokojnie łapię ją sobie gumką. I na tej kierownicy też będzie się to trzymać. Nie wygląda źle. Zobaczę, czy da się to jeszcze naciągnąć bardziej. Da się to naciągnąć. Jest spoko. Da się też wyregulować wysokość. Wysokość świecenia jest bardzo ważna, zwłaszcza przy mocnych lampkach. Ta do takich należy, bo można jej używać śmiało w dzień. W takim trybie używałbym jej w dzień. No, w takim też będzie zdecydowanie mocna. Czyli do nietypowych kierownic aero też działa. Tak to mocowałem, no bo co, ma tutaj specjalne nacięcia czy tam rowki, pasuje mi to do kierownicy, ale teraz mała poprawka, bo do tego jest jeszcze takie małe cudeńko, taka kształtka, o. I jeżeli teraz użyjemy tej kształtki, to zobaczycie, że to będzie się działo jeszcze lepiej. Teraz siedzi to na kierownicy i teraz można to dobrze zapiąć. Bardzo stabilne. Czas na specjalny uchwyt na kierownicę. O ten, uniwersalny uchwyt. Mamy uchwyt, mamy jednej grubości podkładkę i mamy drugiej grubości podkładkę. Czyli możemy to założyć w cienkim miejscu na kierownicy albo na cienkiej kierownicy. Bardzo dobrze. Natomiast tu, gdzie kierownica jest grubsza, przydałaby się jeszcze podkładka cieńsza, czyli taka, jaką mam na przykład z innego zestawu. Ale montujemy na razie na te dwie. Na cienkiej kierownicy będzie to wyglądało dobrze, ale oczywiście im grubsza podkładka, tym bardziej się to będzie trząść. Teraz założę uchwyt tam, gdzie większość z Was by go założyła, to znaczy tuż przy mostku, po jego prawej stronie, dlatego że uchwyt zakręca z prawej na lewą, jego ramię, więc tak nam będzie pasowało. Śrubencja, to znaczy nakrętka. No to lecimy. Pytanie numer 1. Czy zamontujecie tutaj Garmina? Siedzi i pasuje. W zestawie mamy od razu śrubę mocującą do GoPro. Zaczynamy od GoPro Hero 4, moja kultowa, stara kamerka. Wchodzi i jest nieźle. Zobaczcie, już się trzyma, a jednocześnie nie mam problemu z włożeniem. To jest akurat problem tam z kablami od blokady amortyzatora, ale siedzi, pasi.
Nieźle. Czas na GoPro Hero 6. Jest różnica, ale lepiej, powiem Wam, kiedy wchodzi ciasno, niż kiedy wchodzi zbyt luźno. Gra muzyka. No i ósemeczka. Ósemeczka ma te wąsy już wbudowane w samą kamerę. I one też są szersze niż w czwórce. Podobnie jak w szóstce. Czyli zobaczcie, mamy tutaj sobie taki układzik, że wykorzystujemy uchwyt na komputerek i na kamerę, który mamy jakby za darmo tutaj. No i obok w dowolnym miejscu montuję sobie lampkę. I to jest cały nasz zestaw. No i oczywiście w praktyce musicie wiedzieć, że taki uchwyt, jak bardzo sztywny by nie był, ten jest w porządku. Na dużych wstrząsach, czyli kiedy wybierzecie się w teren i będziecie chcieli filmować się kamerą GoPro, nie pozwoli żadnej stabilizacji kamery na ustabilizowanie obrazu. Po prostu drgania będą tak wysokiej częstotliwości, że obraz będzie po prostu kiepski. Polecam Wam mimo wszystko albo stosować kamery mocowane na sztywno do kierownicy, ale zdecydowanie lepsze rozwiązanie jest na klacie. Ja jeżdżę tylko na klacie albo na kasku. To będzie niezłe na ścieżkach, na całkiem dobrym asfalcie, bo pamiętajcie, tutaj chodzi o to, że te ruchy właśnie są małe, ale drgania wysokiej częstotliwości. Nie oznacza to jednak, że jest to wada tego zestawu, bo sam uchwyt naprawdę wygląda dosyć sztywno. A gdyby zastosować cieńszą podkładkę, taką plastikową, jeszcze bardziej usztywnilibyśmy jego mocowanie. No dobra, ale macie mało miejsca na kierownicy albo nie planujecie wcale używać kamery GoPro. Można sobie kamerę zdemontować i można zdemontować uchwyt do kamery, a w to miejsce zamontujemy uchwyt do naszej lampki. I w zasadzie to nie w uchwycie dokonujemy zmian, tylko w samej lampce, bo w lampce musimy tylko dokręcić adapter, czyli lampkę wykręcam, mogę ją wyłączyć od razu. Wykręcam z tego uchwytu, tu pójdzie adapter. Lampka, adapter, śrubka. Z adapterem się nie da pomylić, bo mamy wytłoczenie w lampce i taki wypustek w tym adapterze, więc odwrotnie go nie zamontujecie. Przykręcam to i lampka jest gotowa do zamocowania na uchwyt.
Tak wygląda nasz zestaw. Komputerek, uchwyt, lampka. Tak wygląda tego sztywność i jest to, widzę tutaj lekkie wygięcie na ramieniu, czyli jest to spowodowane no tutaj wyginającym się ramieniem, ale też wyginającą się tą gumką. Czyli jeszcze raz zamontowałbym podkładkę plastikową. W porządku, nie przeszkadzało mi to za bardzo podczas jazdy. No będziecie widzieli, że to się jednak rusza. Lampka też trochę waży. Natomiast największym utrudnieniem w takiej sytuacji jest to, że lampka jest zamontowana teraz do góry nogami. To znaczy, że nie widzicie, ile Wam zostało baterii. Ale o tym jeszcze za momencik. Natomiast jeżeli chodzi o sam włącznik, to znajdziecie go zawsze bezproblemowo. Jest na tyle duży, wystający, że nie będziecie mieli problemu z włączaniem i wyłączaniem podczas jazdy, czy ze zmienianiem trybów świecenia podczas jazdy. Tutaj żaden problem. Jeśli chodzi o lampkę tylną, czyli eyen augon 100, który też już dla Was przetestowałem, no to mocowanie jest bardzo proste. Bardzo dobrze, że lampka nie jest skierowana w dół, tylko ma specjalnie wyprofilowaną tą gumkę. Nie wszystkie lampki to mają. Adapter na sztycę mocuję za pomocą gumki, która faktycznie będzie do większości sztyc pasowała bez żadnego problemu. Tak to wygląda. No i mocowanie lampki jest bardzo fajne. Wskakuje na swoje miejsce. Montaż, demontaż. Aha, ciekawostka. Wydawałoby się, że switch się naciska, a switch trzeba podnosić. Podniosę, włączyłem lampkę. I teraz przełączam tryby. W dół też to cyka, ale nic nie robi. No to pokażę Wam jeszcze, jak to świeci. Mogę normalnie mówić głośniej. Jeszcze sobie w studiu nie poradziłem z echem. Jak to świeci w dzień? Czy to się nadaje do jazdy w dzień? Zdecydowanie się nadaje. Już Wam to pokazuję. Uwaga, switch. Boom. I teraz się pobawimy trybami. O, fajnie to wygląda. Zaczniemy od, to jest pulsacyjny, to jest mrygający, miganie. Najmocniejszy. Jeden w dół, dwa w dół, trzy w dół, cztery w dół. To jest najbardziej ekonomiczny. Potem mamy ten taki świecący z dodatkowym miganiem, pulsacyjny i migający. Teraz jesteście mniej więcej na wysokości oczu kierowcy. Może odrobinę wyżej. A rower jest ustawiony lekko pod górę, czyli lampka teraz świeci niżej niż normalnie by świeciła, bo jesteśmy na górce. Odpalam Augona setkę. Mruganko. Widać? Widać. Mocny tryb? Widać. Słabszy. Dwa w dół. Trzy w dół. Aha, to są dwa w dół, potem już mamy świecący z miganiem. Pulsacyjny I mryganie. Tak to wygląda, jeśli chodzi o lampkę tylną. Jest całkiem nieźle, chociaż Augon setka nie jest najmocniejszy. No ale widzicie, jest widoczny. Zdecydowanie tryb migający przedniej lampki jest bardziej widoczny. To nie jest miganie, to tak widzicie teraz być może przy waszych smartfonach i komputerach. To jest stały tryb mocny, ale zdecydowanie zwiększa widoczność. A podsumowanie jest następujące. Eyen Augon setka jest spoko lampką, łatwo się montuje na sztycę, łatwo się wklikuje i wyklikuje ze swojego adaptera, który jest na gumkę mocowany na sztycy. Ten adapter troszeczkę za bardzo odstaje od sztycy, jest mocno widoczny, ale jest tak wyprofilowany, żeby lampka świeciła pod właściwym kątem, kiedy rower stoi na drodze poziomo. To dobrze. Trybów Wam nie zabraknie. W jakiej lampce dzisiaj brakuje trybów? Trybów jest milion, wszystko czego będziecie potrzebowali jest w tej lampce. Moim zdaniem nie jest to typowa lampka dzienna, to znaczy ustępuje znacznie droższym, ale mocniejszym lampkom, które potrafią migać z daleka znacznie mocniej niż ta lampka w ciągu dnia. Nie jest źle, poprawi Waszą widoczność, ale nie jest to moim zdaniem typowa lampka dzienna. Bardzo dużą zaletą zarówno przedniej, jak i tylnej lampki jest to, że ma najlepiej uszczelniony port ładowania, z jakim się dotychczas spotkałem. Nigdy się nie spotkałem z tak grubą, grubą zaślepką, która wchodzi wyraźnie. Pod tym względem nieźle. Zobaczcie, tak to wygląda w Eyenie przednim. Streak 750 też gruba zaślepka, łatwo się wciska i wyraźnie się wciska, łatwo się wyciąga, tym bardziej, że jestem w rękawiczkach. Podobnie USB, czyli funkcja ładowania. Jeżeli chodzi o obie lampki, to co mnie zaskoczyło na minus, to to, że przychodzą w stanie całkowicie wyładowanym. Nie jestem ekspertem od baterii, ale całkowicie kłóci się to z taką główną zasadą, jakiejś byłem uczony, że nie należy wyładowywać całkowicie jakichkolwiek urządzeń elektronicznych czy elektrycznych na baterię i takich przechowywać, więc nie da się w ogóle włączyć lampki, kiedy kupujecie ją nową. Trzeba ją naładować do pełna, co może mieć wpływ na to, jak te baterie będą sobie radziły, zwłaszcza wtedy, kiedy się zrobi zimno. Streak 750 mocna, jak najbardziej nadaje się jako lampka do jazdy w dzień. Bardzo dobrze sobie radzi. Minusem tej lampki jest to, że te 3,0, 2,0, 1, 0,5, co wskazywałoby na czas pracy na baterii, nie pokrywa się z tym, co się dzieje naprawdę w temperaturach zimnych. Teraz już mamy ciepło, ale ja tę lampkę testowałem w temperaturach około -1 do +7, zazwyczaj +3 stopnie. Zaletą zestawu Streak 750 jest to, że jest kompletny. Macie latarkę, lampkę, która jednocześnie jest też waszym powerbankiem. Jeżeli potrzebujecie coś sobie doładować troszeczkę, nie jest to super moc, jeśli chodzi o baterię, ale taką funkcję ma. Poza tym można podłączyć sobie pilocika.
Poza tym możemy osobno zamontować naszą lampkę na kierownicę i korzystać z uchwytu, do którego zamocujemy komputerek oraz na dole kamerę GoPro, czyli naprawdę kompletny zestaw, wszystko co można tutaj dostać, to dostajemy. Lampka zamocowana w swoim uchwycie nie jest bardzo stabilna, będzie się Wam trząść, ale jeździłem na szutrach, jeździłem w terenie, jeździłem na rowerowych olbrzymach. Z tym zestawem daje to radę. Poza tym, jeżeli chodzi o obudowę, jest wykonana z metalu, czarna, matowa, wygląda to w porządku. A jeżeli szukacie czegoś tańszego i nie jeździcie tak często wieczorem po zmroku, można kupić komplet przód, tył od Eyena, który prezentuje się tak i ogólnie też radzi sobie w różnych warunkach. A zestaw ten nazywa się Eyen Peloton. Peloton, no taki, można w peletonie na nim jeździć, nie będziecie razić zawodników, którzy są za wami. Maksymalnie 100 lumenów do 30 godzin pracy w trybie flash. Nadają się na dzień i noc, w zasadzie bardziej noc. I tego nie zauważyłem testując sensor hamowania w lampie tylnej. Nie przetestowałem tego, przepraszam bardzo. Ładowanie USB, tryb oszczędzania energii, wodoszczelność IPX4. Tak to wygląda.